Pod namiotem słowa. Julian Tuwim. Rzepka. Według starej bajki rosyjskiej. Zasadził dziadek Rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła Rzepka Jędrna. I krzepka, schrupać by z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek, nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie: Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I Biedny dziadek z babcią niebogą Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się kto na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał, poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. O, w, no i przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. O, i przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czychał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek, pomóż nam, kiciu! Mów, mów, mów! Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Mój przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną. Wyciągnąć nie mogą, więc woła kicia, kurkę z podwórka, wnet przyleciała usłużna kurka, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. i przydałby się ktoś na przyczepkę. O, co się sapią, stękają, srogo ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicie, cicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po się asapią? Stękają, srogo ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko Bocian, długo nos. tu, boczku, do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę Oj! Przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć się nie mogą. Złapała drogą zielona żabka, złapała boczka, rzadka to gratka, żabka za boczka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę. Też miała chrapkę i tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię. Babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boczka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.